Czy istnieje jedna właściwa odpowiedź na to, jak powinno urządzać się wnętrze? Oczywiście, że nie. A prawda jest taka, że każdego dnia jesteśmy bombardowani miliardem najróżniejszych zdjęć, przeróżnych wnętrz, najczęściej tych, które są też dobrze wyselekcjonowane, są dopracowane, na których widzimy pomieszczenia bardzo eleganckie, z mnóstwem przepięknych dodatków, które są też idealnie skomponowane, bez rodziny, bez dzieci, bez zwierząt, tak jakby wnętrza te w ogóle nie były zamieszkałe. Dlaczego z drugiej strony nikt tak często i tak głośno nie mówi o wnętrzarskich wtopach i o tym, co się nie sprawdziło, co jest źle zrobione, co wygląda fatalnie, co jest totalnie niepraktyczne? Mnie osobiście często bardzo brakuje takiej prawdy, takiej szczerości i braku mydlenia oczu. Przecież nikt, kto zaczyna projektować wnętrza, nie ma jakiejś ogromnej wiedzy, ani tym bardziej doświadczenia w tym, jak robić to dobrze. Wszystko jest procesem, do wszystkiego trzeba dojść, często latami oraz własnymi porażkami, no bo przecież to właśnie na nich niestety uczymy się najlepiej. I to, co najlepsze możemy dla siebie zrobić, to to, żeby, jakkolwiek dziwnie to nie zabrzmi, pozwolić sobie na te wnętrzarskie wpadki, bo ich po prostu nie da się uniknąć. Czasami trzeba je zaakceptować, wyciągnąć z nich lekcje i mieć wiedzę na przyszłość. Ale żeby pomóc Ci w uniknięciu takich błędów, na moim kanale znajdziesz mnóstwo filmów, w których bardzo dokładnie omawiam wiele wnętrzarskich zagadnień i tłumaczę, dlaczego niektóre z nich są świetne, a niektóre wręcz przeciwnie, więc warto zagłębić się w te treści. I postanowiłam także przygotować ten odcinek o tym, dlaczego nasze myślenie o wnętrzach momentami bywa bardzo toksyczne i jak można to zmienić. Partnerem kanału jest firma Brain House, która zajmuje się automatyką budynkową, czyli tworzy profesjonalne, inteligentne domy, mieszkania oraz siedziby firm. Link do partnera znajdziesz w opisie tego odcinka. Pierwszą rzeczą, jaką chciałabym omówić, jest to, w jaki sposób zrobić metamorfozę wnętrza za niewielkie pieniądze, no i czy w ogóle da się to zrobić. Otóż sprawa nie jest wcale taka prosta, bo oczywiście to pięknie brzmi, kiedy ktoś mówi, że zawsze da się diametralnie odmienić wnętrze za jakieś małe pieniądze, ale no niestety nie zawsze da się to zrobić. Są sytuacje, w których naprawdę bardzo niewielkim kosztem można odmienić wnętrze, a są sytuacje, w których absolutnie nie da się tego zrobić. Wszystko zależy od tego, z jakiego punktu wychodzisz. Jak wygląda Twoje obecne wnętrze. Pomyśl sobie na przykład o takim wnętrzu i o tym, w jaki sposób można przeprowadzić tutaj tanią metamorfozę, żeby to wyglądało świetnie. Czy da się to zrobić? No moim zdaniem nie da się tego zrobić tanio, dlatego że te konkretne wnętrza wymagają dużego remontu, dużego budżetu i niestety trzeba powiedzieć sobie to wprost, bez owijania w bawełnę i bez mydlenia oczu. Nie da się w tym przypadku osiągnąć spektakularnego efektu, mając naprawdę bardzo niewielki budżet. Jest to po prostu niewykonalne, więc albo trzeba taki temat sobie odpuścić, albo zwiększyć budżet, żeby uzyskać efekt, który będzie w jakikolwiek sposób zadowalający i też zauważalny. I nieważne, czy kupisz sobie na przykład nowe, piękne dodatki. Kiedy całe tło, na przykład nierówne ściany, zniszczona podłoga, jakieś stare, zniszczone oświetlenie czy włączniki, albo chociażby stare, niemodne, przestarzałe meble, nie sprawią, że nagle, kiedy ustawisz w takiej przestrzeni kilka nowych dodatków, to ona się diametralnie zmieni. Są natomiast takie wnętrza, które mają dobrze zrobioną bazę czyli ściany, podłogi i na przykład oświetlenie. I w ich przypadku dodatkami można diametralnie je odmienić. I oczywiście nie będzie się to wiązało z wydawaniem dużych pieniędzy na to, żeby osiągnąć spektakularny efekt. Ale też chciałabym powiedzieć o czymś, co osobiście mnie denerwuje. Są osoby, którym wydaje się, że każda metamorfoza wnętrza powinna być zupełnie bezkosztowna. Otóż, moi drodzy, w życiu nic nie jest za darmo. Za wszystko płacimy jakąś cenę. Nawet czas, który poświęcamy na przykład na projekty do it yourself, też jest pewnego rodzaju ceną. Więc jeżeli oczekujesz, że bez wysiłku, bez czasu, bez pracy albo tym bardziej bez pieniędzy osiągniesz spektakularne rezultaty, to pora się obudzić i przestać karmić się złudzeniami. No dobrze, ale w takim razie co zrobić, żeby wnętrze, które już posiada tę całkiem niezłą bazę, można było szybko i stosunkowo tanio odmienić? Ja zaczęłabym oczywiście od oprawy okien. I myślę, że ogromna część osób kompletnie nie zdaje sobie sprawy z tego, jak diametralnie zmienia się wnętrze, które ma zasłony czy też ma firanki. Jak przepięknie przestrzeń zostaje zmiękczona, jak jest wytłumiona, jak dodaje się do niej też elegancji oraz lekkości. I będę to powtarzała jak mantrę. Zasłony i firanki są absolutnym must have każdego wnętrza. Jest to jeden z tych elementów, w który naprawdę warto inwestować. Oczywiście, jeżeli chcesz się dowiedzieć, jak w prawidłowy sposób dobierać firany czy zasłony do swojego wnętrza, to zostawiam Ci tutaj film, który nagrałam już jakiś czas temu, w którym tłumaczę to dokładnie krok po kroku, na co powinno zwrócić się uwagę i co też jest bardzo istotne. No dobrze, ale w takim razie jakie zasłony czy jakie firany będą tymi, które w perspektywie upływających lat będą wyglądały najlepiej? Im prostsze, tym lepsze. Ja jestem fanką gładkich tkanin, bo moim zdaniem one wyglądają najlepiej i najdłużej zdobią wnętrze. Nie podlegają też pod żadne tymczasowe trendy. Dobierz kolor, który Ci się najbardziej podoba, który też najbardziej będzie pasował do Twojego wnętrza i pamiętaj o odpowiedniej wysokości ich zawieszenia oraz odpowiedniej ich długości. I uwierz mi, że każde wnętrze, które posiada piękne zasłony czy też piękne firany, od razu zyskuje na atrakcyjności. Ale jeżeli na przykład na Twoich oknach zamontowane są na przykład żaluzje albo takie coś, to warto się tego pozbyć, bo to nie wygląda już dobrze, nie wpisuje się w obecne czasy, ani tym bardziej w obecne trendy. I niestety wizualnie postarza też Twoje wnętrze. Oczywiście inną alternatywą zasłon czy firan będą na przykład drewniane żaluzje albo roletki bambusowe, które również wyglądają świetnie. Jest naprawdę sporo różnych ciekawych alternatyw. Drugim, moim zdaniem, bardzo istotnym punktem będzie oczywiście inwestycja w obrazy, postery czy zdjęcia. Jest to kolejny przykład, który przez wielu jest bardzo niedoceniany, a szkoda, bo jest to jeden z tych punktów, który nie musi być wcale bardzo drogi, żeby robił efekt drogo wyglądającego wnętrza. I nie ma absolutnie nic gorszego niż tego typu obrazy, które niestety nie wyglądają ciekawie, wyglądają one przestarzale i też kiczowato. Dlatego jeżeli posiadasz coś takiego w swoim domu i masz potrzebę, żeby to zmienić, to jednak radziłabym się tego pozbyć i zainwestować w coś zupełnie innego. Zresztą zdradzę Ci jeszcze jeden taki tip, o którym warto mówić głośno. Jeżeli zależy Ci na tym, żeby Twoje wnętrze było oryginalne, to unikaj kupowania posterów, obrazów w sieciówkach. Dlaczego? Dlatego, że na całym świecie są sprzedawane ich miliony, a jeżeli coś jest widoczne w co drugim czy co w trzecim wnętrzu, to przestaje po prostu wyglądać ciekawie. Szukaj wśród lokalnych artystów, na targach staroci, gdzieś w internecie, albo być może zrób jakiś projekt samodzielnie. Kolejną bardzo istotną kwestią jest także oświetlenie. I tak, ja uważam, że oświetlenie jest jak biżuteria. Obecnie na rynku mamy ogromny wybór pięknych lamp w najróżniejszej stylistyce i w najróżniejszych cenach, więc nie ma problemu, żeby dobrać coś, co będzie świetnie wyglądało w Twoim domu i oczywiście w przypadku tego konkretnego wnętrzarskiego elementu wcale nie musisz wydawać fortuny, żeby kupić sobie piękną lampę. Ja osobiście uwielbiam szukać oświetlenia na przykład w T K Maxxie, bo często można znaleźć tam prawdziwe perełki, które są też wykonane ze świetnych materiałów i mają bardzo dobre ceny. Możesz poszukać na przykład na Westwing albo gdzieś na O L X-ie czy w internecie, gdzie ludzie sprzedają używane rzeczy, które mają absolutnie świetny design i świetną cenę. Dlatego jeżeli posiadasz jakieś stare oświetlenie w swoim domu, które wcale nie wygląda już dobrze, chociaż wcale nie każde stare oświetlenie wygląda źle, to też trzeba powiedzieć głośno, to być może jest to najwyższy czas, żeby je wymienić. Oświetlenie nie służy tylko do tego, żeby korzystać z niego na przykład wieczorem do tworzenia atmosfery czy oświetlania wnętrza, ale ono samo w sobie, poprzez swoją stylistykę, formę i piękne wykonanie stanowi akcent dekoracyjny w Twoim domu. I nie można o tym zapominać. Jeśli lubisz kolor, to nie musisz się obawiać i możesz mieć absolutnie przepiękne wnętrze w każdym kolorze, jaki tylko sobie wymyślisz. To, że akurat od jakiegoś czasu najmodniejsze i najbardziej popularne są kolory ziemi, czyli przygaszone beże, ciepłe brązy, ciepłe szarości, biele, wcale nie oznacza, że Ty takie wnętrze musisz też mieć. Jeśli lubisz na przykład fiolet, możesz urządzić absolutnie piękne wnętrze w fioletowej kolorystyce. Tak samo jest z błękitem, a nawet z czerwienią. I mimo że ja sama osobiście bardzo nie lubię czerwonego koloru, uważam, że on jest bardzo trudny i bywa też męczący, to obiektywnie mogę stwierdzić, że są wnętrza, które posiadają czerwone akcenty albo też dużą dawkę czerwonego koloru, który wygląda przepięknie. Zasada jest bardzo prosta. Wybieraj kolory, które są przydymione, które są zgaszone, które nie są jaskrawe, nie są mocno rzucające się w oczy, bo dzięki temu uzyskasz też dużo lepszy efekt. I mimo że ja całym sercem oczywiście jestem za kolorystyką ziemi, to mam świadomość tego, że nie każdy musi te kolory lubić i nie każdy w takich wnętrzach też będzie się dobrze czuł. Więc mówienie, że tylko to, co jest modne, jest najlepsze, jest po prostu dużym błędem. Często to, co jest bardzo modne, bardzo szybko też modne przestaje być. Więc wnętrza, które posiadają dużą liczbę modnych elementów, szybko się też dezaktualizują. Osobiście uważałabym z trendami. Oczywiście warto je znać, warto je brać pod uwagę, ale absolutnie nie warto sugerować się wszystkimi wytycznymi. A jeżeli Twoje wnętrze jest bardzo jasne i ma na przykład tę uniwersalną, czy też klasyczną białą czy beżową bazę, a chciałabyś, chciałbyś wprowadzić do niej odrobinę koloru, to najlepszym, najprostszym i też najtańszym sposobem będzie wprowadzenie kolorowych dodatków, które pięknie będą wybijały się na takim jasnym tle.
I nadadzą też Twojemu wnętrzu ciekawego, lekkiego i kolorowego charakteru. Ale wybierz jakąś konkretną paletę barw. Nie wprowadzaj zbyt wiele kolorów, bo możesz przez to osiągnąć jakiś przestrzenny chaos. Ja osobiście kolory wykorzystywałabym właśnie w dodatkach, natomiast w przypadku elementów stałych, takich jak na przykład ściany, podłogi, duże meble czy jakieś duże zabudowy, postawiłabym jednak na proste formy oraz bardziej ponadczasową kolorystykę, na której też tle te kolorowe dodatki będą się przepięknie prezentowały. I gwarantuję Ci, że ten sposób aranżowania Twojej przestrzeni da Ci pewność, że będzie ona wyglądała świetnie przez naprawdę długie lata, bo dodatki możesz zmieniać często, one wcale nie są bardzo drogie, więc metamorfoza takiej przestrzeni nie będzie wiązała się z ogromnymi kosztami. A jeżeli akurat poszukujesz wnętrzarskich dodatków do swojego wnętrza, to niedawno przygotowałam odcinek z moimi propozycjami. Być może wśród nich znajdziesz też coś, co akurat Tobie przypadnie do gustu i co będzie też pięknie prezentowało się w Twoim domu. Według mnie jednym z dość powszechnych problemów jest to, że ludzie bardzo często chcą określać swoje wnętrza, sugerując się konkretnymi stylami, co w mojej ocenie no, wcale nie jest do końca potrzebne. Nie musisz definiować stylu swojego wnętrza. O ile wszystko w nim jest świetnie skomponowane, jest spójne, wygląda dobrze i Ty się w nim tam dobrze czujesz. Nie ma najmniejszego sensu, żeby przypisywać konkretne etykietki do konkretnego wnętrza. Prawda jest taka, że pojęcie nowoczesne, pojęcie przestronne czy nawet przytulne może oznaczać zupełnie coś innego dla każdej osoby. I o ile ta główna baza w jakikolwiek sposób jest ustandaryzowana, o tyle nasze rozumienie tego pojęcia może odbiegać od rozumienia tego pojęcia przez inną osobę. Oczywiście zdaję sobie sprawę z tego, że kategoryzowanie stylistyki wnętrza jest przydatne, kiedy na przykład wyszukuje się jakichś konkretnych mebli, dodatków, czy chociażby inspiracji w internecie, ale nie jest to rzecz, której trzeba trzymać się kurczowo. A na koniec zostawiłam sobie wisienkę na torcie, czyli temat, który mnie osobiście momentami rozgrzewa do czerwoności. Czyli bardzo konkretne podziały między osobami, które wybierają praktyczne rozwiązania, albo tymi, które wybierają tylko te, które są estetyczne. Ja osobiście jestem gdzieś po środku i nigdy nie będę przekładała kwestii praktycznych nad estetycznymi. Coś, co jest bardzo funkcjonalne, co jest bardzo wygodne, co jest bardzo praktyczne, ale przy okazji nie jest ładne, w moim mniemaniu jest zupełnie zdyskwalifikowane. I oczywiście w przypadku urządzania wnętrz estetyka jest dla mnie niezwykle istotna, ale jeżeli uznam, że dana estetyka będzie wiązała się na przykład z szeregiem najróżniejszych komplikacji, które będą wymagały ode mnie dodatkowych czynności, żeby dane rozwiązanie wyglądało dobrze, to zazwyczaj z tego rezygnuję. Ale nigdy w życiu nie wybrałabym rozwiązania, które jest wyłącznie praktyczne, tylko dlatego, że będzie ono wygodniejsze w domowej przestrzeni. I nie rozumiem, dlaczego są osoby, które potrafią tak skrajnie podchodzić do tych dwóch kwestii. Oczywiście w W wielu przypadkach te rozwiązania, które są piękne, są totalnie niepraktyczne, a między innymi jakie możesz dowiedzieć się właśnie z tego odcinka, do którego obejrzenia gorąco Cię zachęcam. I też te rozwiązania, które są bardzo praktyczne, bywają też brzydkie. Ale powiem Ci jeszcze jedno. Nie ma absolutnie niczego złego w tym, żeby niektóre elementy w Twoim domu wybierać w taki sposób, żeby kierować się wyłącznie kwestiami wizualnymi, jeśli mamy świadomość ich wad, znamy siebie, znamy nasz rytm dnia, zamiłowanie do porządku, do utrzymywania czystości, to być może takie rozwiązanie w naszym przypadku wcale nie będzie jakimś istnym koszmarem. Albo na przykład, jeżeli ktoś uwielbia sprzątać, sprząta dużo, no to umówmy się, może pozwolić sobie na przykład na dużą ilość szkła, czy luster, czy czarnego koloru, na którym widać kurz. Są też osoby, które w ogóle nie muszą sprzątać, bo mają zatrudnione osoby, które robią to za nie i w ich przypadku argumenty dotyczące niepraktycznych rozwiązań nie będą wcale aż tak istotne, no bo przecież to nie one będą musiały na co dzień o to dbać, więc tym bardziej mogą pozwolić sobie na realizację własnych marzeń, własnych wizji, tylko dlatego, że coś im się podoba. A musimy sobie zdać sprawę też z tego, że nie każdy jest taki sam, nie każdy ma takie same oczekiwania względem wnętrz i nie każdy ma też takie same potrzeby i taki sam budżet. Tak samo jak określenie, że coś jest drogie. No, nie ma przecież ustalonych konkretnych widełek, które określałyby nam przedmioty, które są drogie. Pojęcie drogi jest pojęciem względnym i jest ono zależne od zasobności portfela. Dla jednej osoby wydanie na przykład pięćdziesięciu tysięcy na urządzenie kuchni będzie nie do przeskoczenia, będzie zupełnie absurdalne. Dla innej osoby wydanie stu pięćdziesięciu czy dwustu tysięcy na to samo pomieszczenie będzie kwotą absolutnie akceptowalną i normalną. Właśnie z tego samego powodu są osoby, które jeżdżą Dacią albo Porsche, tylko dlatego, że mają zupełnie inne możliwości finansowe, zupełnie inne oczekiwania, zupełnie inne doświadczenia i zupełnie inne wymagania oraz potrzeby. I tak, im więcej ma się pieniędzy, tym większe ma się potrzeby i oczekiwania, bo ma się też często większą skalę porównawczą, zarówno wśród rzeczy, które są tanie, które są ze średniej półki i które są z tej półki wysokiej. Dlatego bardziej docenia się też te jakościowe przedmioty i chętniej się za nie płaci. Jestem bardzo ciekawa, jakie Ty masz zdanie w tej kwestii, czy się ze mną zgadzasz, czy wręcz przeciwnie. Napisz o tym w komentarzu pod tym odcinkiem. Ja oczywiście jak zwykle zachęcam Cię też do subskrypcji mojego kanału. Jeśli do tej pory tego nie zrobiłaś, nie zrobiłeś, do kliknięcia przycisku dzwoneczka, by być na bieżąco ze wszystkimi nowościami, które będą pojawiały się na tym kanale, oraz będzie mi także bardzo miło, jeżeli klikniesz łapkę w górę pod tym odcinkiem, za co bardzo Ci dziękuję. I jak zwykle zapraszam Cię na kolejny film już w przyszły piątek o godzinie dziewiętnastej trzydzieści. Tymczasem trzymaj się ciepło, no i do zobaczenia.